Nagrody za mistrzostwa, no niestety nie udało się wbić czternastu i skończyłem na bilansie dwanaście siedem, ale zobaczymy, może E A mi wynagrodzi, bo naprawdę uważam, że zrobiłem malutki progres w swojej grze, także fajnie jakby to mi wynagrodzili jakąś fajną kartą specjalną do składu może, albo na ławeczkę chociaż. Okej, mamy kartę specjalną Ranieri, ale e, Liga Konferencji to jest w ogóle jedyna karta z Ligi Konferencji, oczywiście go nie wezmę, bo jest pewnie warty Quixel. E, wezmę Modricia, no i mamy jeszcze cztery paczuszki z tego co mi wiadomo. Dokładnie, cztery paczki, w tym tutaj jest jedna kampania, od razu otworzę, bo spodziewam się, że tutaj będzie po prostu osiem cztery karta. Także sprawdźmy. Argentyna, no to nie, no to, no to nie może być nic dobrego, to jest chyba karta osiem cztery, więc nawet nie ma sensu to oglądać. <laughs> Costa, najgorszy chyba w ogóle możliwy traf z tej paczki. Dlatego mówiłem, paczka na, na sam start. Teraz lecimy z paczką za pięćdziesiąt tysięcy. O, i chyba jest coś, jest inform. Napastnik, full, nie, full, co ja gadam, Füllkrug. A, okej, podwójny walkout z paczki za pięćdziesiąt koła. Nie no, słuchajcie, no to już jest taki mały zarobek z tej, z tych nagród. Mm, nie wiem, z trzydzieści, z tej paczki siedemdziesiąt tysięcy powiedzmy. Zresztą zobaczę, ile inform może kosztować potem. Mi się wydaje, że z siedemdziesiąt koła z tej paczki wyciągnę, a przed nami jeszcze dwie najlepsze paczki. Paczka Ultimate. Zobaczmy, co tutaj się znajdzie. Arnold, nie, nie Arnold, oj. osiem piątka z paczki Ultimate. No to słabiutko, Llorente, no niezbyt dobra ta paczka. Trzymajmy kciuki, żeby był podwójny jakiś fajny walkout z paczki osiemdziesiąt pięć plus razy dwa, wtedy mogę być zadowolony. No niestety nie ma karty specjalnej, Anglia, no to nic, no dobra, to będzie walkout, ale czy podwójny, czy nie? A, jeden walkout. Takie sobie te nagrody, trzeba przyznać. A, no i dostałem jeszcze tutaj paczuszkę jakąś za granie właśnie ut Champions. To jest dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus. Już wiele razy taką otwierałem, ale może tym razem odda. No jest karta U C L, pierwszy raz, Anglia, bramkarz, to jest Pope. Mamy Pope'a. Do... Czekajcie, bo to jest podwójny U C L. No to Hummels, okej. Ale dwie karty U C L w jednej paczce, może jeszcze trzecia, co? To dopiero by było. Nie, ale trzy walkouty, w tym dwa U C L. Wiadomo, nic nie warte, ale taki Popik do składu jakiś, no po prostu się idealnie nada. Dobra, zobaczmy. Jest karta piłkarska do wyboru, osiemdziesiąt pięć plus. Powtarzalne raz dziennie. Nie, raz na dwa dni. No to w sumie raz powtarzalne tylko. To zrobię na pewno. Dalej mamy... Co dalej mamy w zasadzie? Okej, wyzwanie bohatera Vincenta Kompany'ego też zrobimy. Dalej jest y, coś jeszcze, czy już wszystko? Y, karta piłkarska osiemdziesiąt dwa plus. Ciekawe jakie wymagania, bo tutaj mogą dać duże wymagania. Okej, złoty rzadki tylko, no to spoko, to zrobimy też. Mm, I jest coś jeszcze. Jest Di Lorenzo jeszcze.
Ile on kosztuje? osiem dwa, ej, osiem dwa osiem cztery za taką kartę? To nie wiem nawet, czy ja nie, bym sobie po prostu go nie zrobił. Nie no, on wygląda top. Ja do składu chyba go robię, za Cancelo. Nie no, on wygląda... Szkoda, że trzy na trzy tylko, ale naprawdę, wygląda, wygląda niesamowicie jak za taką cenę. Otwórzmy sobie tę paczuszkę dziesięć razy osiemdziesiąt plus, bez karty specjalnej, chociaż dobry walkout. No to będzie osiem trzy właśnie, więc słabiutko. Jej dodało pięć pików, osiemdziesiąt dwa plus, można zrobić pięć dziennie, więc zrobiłem wszystkie pięć i naraz sobie otworzymy z pierwszego słabiutko. Nunes, <laughs> w sumie najgorszy, bo osiem dwa tylko. Okej, to już mi się, już się zwróciły, powiem szczerze, te piki. Jeden Casemiro już zwraca absolutnie. Dalej Orban. Jeszcze dwa nam zostały. No jeszcze jakiś walkoucik będzie git. No i brąz elegancko. Dwa walkouty z pięciu pików osiem dwa plus. Może jeszcze trzeci. No dobra, żeby było za pięknie, ale no naprawdę pozytywne te piki. Player pick osiemdziesiąt pięć plus. Zobaczymy, czy się uda kogoś specjalnego. Widzę, że ten ostatni ma playstyle jakiś wystający. Ale jaki dokładnie, to zaraz się okaże. Zacznijmy może od środkowego. Okay, jest to złota karta show, niestety. Dobra, jak będzie złoto, to chyba nie ma sensu dalej odsłaniać. Hmm. Rumen... Okej, osiem dziewięć. W sumie nie najgorzej. No i został ostatni. Fajnie jakby tu jakaś karta nie złota. Ale jest to Sadio Mane, więc osiem dziewięć w sumie to nie jest źle. Ale mogło być lepiej. Udało się coś zarobić za fut Champions sto trzydzieści tysięcy, więc wydam teraz to w głupi sposób na paczkę jakąś Deluxe osiemdziesiąt sześć plus, czyli gwarantowany walkout. Bez specjalnej to chyba nie ma prawa się nawet zwrócić. No nie mówcie, że ten walkout osiemdziesiąt sześć plus to będzie osiem sześć, ojej, no, oj, oj, oj. No to słabiutko. Yy, zarobię z tego, no nie wiem, <laughs> z trzydzieści tysięcy, a kosztowała sto dwadzieścia pięć, więc no nie najlepiej. Znowu odsłanianko, ale teraz player picka z ifem. Zacznijmy od tego, od, od lewej i od góry może. Wiem, że Griezmann po włosach, no ale osiem trzy, no to Griezmann nie ma osiem trzy zdecydowanie. siedemdziesiąt trzy fizyczność. Może Mbappe. Nie, to jest jakiś Gravenberch. A Frimpong, ej. Frimpong? Chyba nie najgorszy traf. Zobaczymy, ile kosztuje. A trzeci? Diaz. Znaczy to chyba fodery, nie? Kolejny player pick, tym razem normalnie otwieramy. Lecimy. Mbappe, no musisz się w końcu pojawić. No jest Zaha. Słabe te piki.